All right, partner. Keep on rolling, baby.
Devil May Cry.
You know what time it is.
Uniwersum Devil May Cry nie brakuje postaci balansujących na granicy dobra i zła, ale to, co dzieje się w mieście Fortuna, wykracza poza standardową walkę z demonami. Tutaj powstaje organizacja, która na pierwszy rzut oka wydaje się być bastionem ludzkości, wręcz obrońcą przed piekłem. Zakon Miecza, bo o nim mowa, czci legendarnego bohatera Spardę jako świętego patrona. Ich rycerze w lśniących zbrojach gotowi są oddać życie w jego imieniu, ale jak to często bywa w historii zarówno tej fikcyjnej, jak i prawdziwej, za fasadą chwały może kryć się obłuda, eksperymenty, demony i bardzo ludzkie ambicje. Zakon Miecza nie jest tylko elementem tła fabularnego w Devil May Cry cztery, to filar całej narracji tej części serii. To dzięki niemu poznajemy głębiej świat Fortuny, historię Spardy, a przede wszystkim przemianę Nero, który początkowo sam jest narzędziem tej organizacji. A ja jestem Kelipto, twój przewodnik po cyfrowym świecie rozrywki i w tym materiale przyjrzymy się bliżej Zakonowi Miecza, jego genezie, strukturze i ukrytym celom. Porównamy jego działania do realnych sekt i ruchów religijnych, które wykorzystywały wiarę jako oręż manipulacji. Zobaczymy, jak ślepa wiara prowadzi do zguby zarówno jednostek, jak i całych społeczności. Przeanalizujemy też sposób, w jaki twórcy gry przedstawili zakon jako złożoną metaforę współczesnych ideologii i systemów kontroli, a także odpowiemy na pytania, czym naprawdę był zakon, świętą instytucją czy sekciarską iluzją ubraną w złote szaty. I jeżeli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe materiały wrzucam od dwóch do trzech razy w tygodniu, a także jeżeli jeszcze nie widziałeś moich poprzednich materiałów z serii Devil May Cry albo Resident Evil, to gorąco polecam zapoznać się. A teraz zaczynajmy. Zakon Miecza to organizacja religijno-militarna, której korzenie sięgają legendarnego bohatera ludzkości Spardy. W oczach mieszkańców Fortuny, miasta państwa odizolowanego od reszty świata, Sparda nie jest jedynie pogromcą demonów. To niemal bóstwo, jego legenda stała się fundamentem całej doktryny wiary, a Zakon Miecza strażnikiem tej wiary, armią i jednocześnie instytucją rządzącą, gdyż dla obywateli Fortuny religia i państwo to jedno. Miasto Fortuna działa jak teokracja, społeczeństwo kierowane przez zasady religijne i duchowych przywódców. Na jego czele stoi sanctus, duchowy, lider zakonu, uznawany za wybrańca, wcielenie cnót i świętości. To jego kazania i wizje wyznaczają kierunek działań zakonu. Sanctus otacza się świtą uczonych, alchemików i świętych rycerzy, wśród których znajdują się także osoby takie jak Credo, generał rycerzy Świętego Miecza i Agnus, naukowiec, który bada demoniczne moce i technologie. Wśród tych elit znajduje się również Nero, młody wojownik, który nie pasuje do schematów, choć jest częścią zakonu.
Struktura organizacyjna zakonu przypomina coś pomiędzy Kościołem katolickim a średniowiecznym zakonem rycerskim. Są tam stopnie wtajemniczenia, rycerze, zakonnicy, ceremonie religijne i rytuały. Na zewnątrz pełna dyscyplina i poświęcenie, wewnątrz sekrety, eksperymenty, kłamstwa i manipulacje. Największym paradoksem tej organizacji jest jednak to, że czczą Spardę jako tego, który odrzucił piekło, ale sami z niego korzystają. Przeprowadzają eksperymenty z demoniczną energią, przywołują demony, tworzą hybrydy, a nawet konstruują potężną boską istotę, tak zwanego zbawcę, zasilanego demoniczną mocą. Wszystko w imię ratowania ludzkości. Można by łatwo porównać to do zakonu templariuszy, którzy według podań czcili Bafometa. Zakon Miecza to zatem nie tylko tło fabularne, to doskonale skonstruowany symbol. Symbol tego, jak organizacja może wypaczyć ideę, jak pod płaszczykiem dobra można budować imperium kłamstwa. Ich struktura, ich język, ich działania stanowią idealną metaforę dla fanatycznych ruchów religijnych, które z biegiem czasu gubią swoją pierwotną misję. Czas teraz przyjrzeć się, jak ten fanatyzm działał w praktyce i jak skutecznie pętlił umysły całego miasta. Zakon Miecza nie przetrwałby jako potęga, gdyby ograniczał się jedynie do miecza i rytuałów. Jego prawdziwa siła tkwiła w czymś znacznie potężniejszym – władzy nad umysłami ludzi. System stworzony w Fortunie był idealnym przykładem religijnej propagandy, oparty na kulcie jednostki, gloryfikacji cierpienia, tajemnicy oraz dogmacie. Dla obywateli miasta Sparda był nie tylko bohaterem, był mesjaszem, a Sanctus, jego samozwańczy następca, miał być prorokiem. W powieści Deadly Fortune i samej grze widzimy, jak wiara w Spardę została wypaczona i zamieniona w mit mesjanistyczny, z wszystkimi cechami, które kojarzymy z rzeczywistymi sektami. Sparda nie jest już ojcem dwóch synów ani demonem, który pokochał ludzkość, jest wszechmocnym zbawcą, którego rzekomo można przywołać z powrotem i którego duch żyje w zakonie. Kazania Sanctusa zawierają obietnicę zbawienia, ale tylko dla tych, którzy całkowicie poddadzą się jego woli. Indoktrynacja w Fortunie zaczyna się od dziecka. Wiara jest wszczepiana przez rodzinę, szkołę i kościół. Nikt nie zna pełnej prawdy o Spardzie, demonach ani historii świata poza Fortuną. Ludzie są przekonani, że sama wiara chroni ich przed złem. To pozwala zakonowi działać bezkarnie, przeprowadzać eksperymenty, eliminować niewygodnych i manipulować faktami. Gdyż gdyby wyszło wszystko na jaw, że nawet najprawdziwszy wyznawca może być opętany przez demona, zakon straciłby całą wiarygodność, mówi Nero w Deadly Fortune. Władze zakonu grają na emocjach. Sanctus ukazuje się jako nieomylny prorok, a każdy, kto go kwestionuje, zostaje uznany za bluźniercę. To klasyczna metoda kontroli: wywołać lęk, wskazać jednego zbawiciela i zaszczepić wiarę, że bez niego nadejdzie chaos. Zakon Miecza nie jest tylko organizacją religijną, to zamknięty system ideologiczny, który łączy elementy kultu, manipulacji i przemocy, tworząc coś, co w socjologii określa się mianem sekty totalnej. W odróżnieniu od tradycyjnych religii, które Pozostawiają jednostce pewien margines wolności interpretacji, sekta totalna kontroluje wszystkie aspekty życia swoich wyznawców, ich myśli, emocje, działania i tożsamość. Zakon Miecza jest niemal laboratoryjnym przykładem takiego systemu. Dobrymi przykładami są Gałęź Dawidowa, Bramy Niebios, czy też po dziś dzień działający Kościół Scjentologiczny. Zakon Miecza, choć funkcjonuje w fikcyjnym świecie gry Devil May Cry cztery, czerpie garściami z realnych struktur znanych z historii sekt, organizacji religijnych i systemów totalitarnych. To, co widzimy w grze, nie jest wyłącznie literackim zabiegiem, to odzwierciedlenie rzeczywistych mechanizmów psychologicznych, socjotechnicznych i doktrynalnych, które pojawiają się w najbardziej kontrowersyjnych i niebezpiecznych kultach w historii ludzkości. Kościół scjentologiczny to jeden z najbardziej znanych współczesnych przykładów organizacji religijnej oskarżanej o manipulację. Fundamentem jej działania jest kult jednostki Lafayette'a Rona Hubbarda oraz system kontrolowania informacji, hierarchii dostępu i wykluczenia tak zwanych niewiernych. Podobnie działał Zakon Miecza. Sanctus zostaje wyniesiony do rangi nieomylnego duchowego lidera, a wszelkie próby sprzeciwu, na przykład działania Nero, są postrzegane jako zdrada nie tylko instytucji, ale całej boskiej misji. Z kolei mamy takie sekty jak Bractwo Świątyni Słońca, czy też Brama Niebios, które głosiły zbawienie wyłącznie dla wybranych, czystych duchowo i fizycznie. Ich członkowie wierzyli, że jedynie poprzez radykalne odcięcie się od świata zewnętrznego i ścisłe przestrzeganie doktryny dostąpią nowego życia, czy to na statku kosmicznym, czy w duchowym wymiarze. W grze podobnie zakon gloryfikuje czystość duchową oraz pochodzenie. Nero jako inny zostaje zakwestionowany, dopóki nie zostaje zintegrowany z narracją zakonu. Najbardziej dramatycznym przypadkiem jest Świątynia Ludu, która zakończyła się masowym odcięciem się od życia ponad dziewięciuset osób. To skrajny przykład ślepej wiary w lidera, gdzie każde słowo guru Jima Jonesa było przyjmowane bezkrytycznie. Sanctus w podobnej roli wykorzystuje charyzmę i religijny autorytet, by manipulować emocjami wiernych. W kulminacyjnym punkcie historii członkowie zakonu są gotowi oddać życie za jego wizję powrotu Spardy, nie znając prawdy o naturze Zbawiciela. Mamy jeszcze japońską sektę apokaliptyczną założoną przez Shoko Asaharę. Przekształciła się z ezoterycznej grupy medytacyjnej w organizację zdolną do produkcji broni chemicznych. Przykładowo atak w Tokio z dziewięćdziesiątego piątego roku i pozbywania się niewygodnych członków. Asahara sięgał po wiedzę technologiczną, mieszając duchowe praktyki do przestępstw. Podobnie Zakon Miecza używa technologii demonicznej, by stworzyć mechanicznego zbawiciela. W obu przypadkach technologia przekracza granicę intencji, zamienia się w śmiertelnie niebezpieczne narzędzie religii. Finalnie nie można również pominąć analogii do inkwizycji czy też krucjat, gdzie przemoc była usprawiedliwiana religią. Zakon posługuje się retoryką świętej wojny, a wszelkie działania, nawet zbrodnie, mają prowadzić do oczyszczania świata. Warto zauważyć, że takie ideologie oparte na doktrynie boskiego przyzwolenia na przemoc powracają nie tylko w historii, ale i we współczesnych radykalnych ruchach. Te analogie pokazują coś niepokojącego. Zakon Miecza nie jest fantazją samą w sobie, jest przetworzeniem rzeczywistości.
To jak lustro odbijające metody manipulacji, ideologizmów i destrukcji, technologicznie i religijnie. I choć odnosi się do świata demonów i mieczy, jest jego struktura i intencje są szokująco podobne do prawdziwego świata. Zakon Miecza był nie tylko organizacją religijną, był również laboratorium herezji, w którym duchowość mieszała się z nauką w najciemniejszym możliwym sensie. Na powierzchni hymny, modlitwy i rytuały ku czci Spardy, pod ziemią eksperymenty na ludziach, przywoływanie demonów i próby stworzenia boskiej broni. Głównym architektem tego cienia był Agnus, członek zakonu, alchemik, naukowiec i człowiek, który widział w demonach nie zagrożenie, lecz potencjał. Potencjał do kontrolowania, kopiowania, a nawet wskrzeszania bóstwa. Agnus jako postać jest symbolicznym przedstawieniem szalonego naukowca z obsesją na punkcie postępu bez granic moralnych. W Deadly Fortune widzimy, jak traktuje ludzi i demony jako materiał badawczy. Nie interesuje go dobro ludzkości ani wiara, interesuje go moc. Pracując w ukrytym laboratorium, tworzy demony Angelo, sztucznie zaprojektowane istoty przypominające rycerzy, które są wynikiem fuzji demonicznej energii i technologii zakonu. To nie tylko herezja wobec wszystkiego, co zakon oficjalnie głosił, to też pierwszy krok w stronę transhumanizmu. Najbardziej przerażającym dziełem zakonu jest jednak Zbawiciel. Gigantyczna, sztuczna istota w kształcie posągu, mająca symbolizować powrót Spardy. Jednak zamiast być objawieniem boskości, Zbawca to mutant zasilany demoniczną energią, wzmocniony przez Yamato, miecz, który Sparda zostawił swojemu synowi Vergilowi. Ironia polega na tym, że miecz ten miał zdolność rozdzielania rzeczywistości i otwierania bram do piekła. Zakon więc użył instrumentu piekła jako jedną z części, która pomogła wskrzesić im swojego Boga. To prowadzi nas do bardzo aktualnych wątków, które czynią Zakon Miecza zaskakująco współczesnym. Transhumanizm zakłada, że ludzkość nie musi pozostać na etapie biologicznej ewolucji. Sztuczne kończyny, implanty neuronowe, chipy wszczepiane do mózgu, technologie rozszerzające zmysły, pamięć i świadomość. Wszystko to staje się częścią realnych dyskusji o przyszłości człowieka. Elon Musk rozwija Neuralink, wojsko testuje swoje egzoszkielety, również można już w sumie kupić na dzień dzisiejszy egzoszkielety do wspomagania chodzenia na przykład, a naukowcy próbują przedłużać życie, edytując nasze D N A. To wszystko prowadzi do pytania, czy człowiek może być czymś więcej niż człowiekiem. Zakon Miecza, choć pozornie zakorzeniony w wierze, realizuje własny zdeprawowany transhumanizm. Nie chodzi tu o ulepszenie człowieka w imię dobra ogółu, ale o przekształcenie wiary w technologię, a technologii w narzędzie dominacji. Agnus i Sanctus próbują dosłownie odtworzyć boskość Spardy, przenosząc ducha do maszyny, tworząc Zbawiciela, który ma być mechanicznym nosicielem boskiej mocy, karmionym demoniczną esencją i duszą wyciągniętą z Yamato oraz bazującą na Nero. Oni nie pytają, czy powinni, a jedynie czy mogą. W tym miejscu gra stawia przed nami filozoficzny dylemat, czy przekroczenie granicy biologii i duchowości to przyszłość ludzkości, czy najgorszy rodzaj bluźnierstwa. Czy jesteśmy gotowi na świat, w którym bóstwa będą drukowane na taśmach produkcyjnych, a zbawienie dostarczane przez okablowany Nerwowy. Co do Zbawcy, nie jest on tylko symbolem religijnym, to gigantyczna broń masowego rażenia, zbudowana nie po to, by chronić, ale by podporządkować. Jego istnienie nie różni się zbytnio od rakiet balistycznych czy sztucznej inteligencji o wojskowych zastosowaniach. Nie chodzi o zbawienie, chodzi o władzę. Sanctus wykorzystuje go jako mechanizm strachu, sposób na zdominowanie społeczeństwa, które już wcześniej ogłuszył kultem i propagandą. Ten wątek odbija się echem we współczesnym świecie A I, które może prowadzić cyberwojny lub kontrolować narracje polityczne, technologie rozpoznawania twarzy w służbie totalitarnej inwigilacji, czy też broń biologiczna i nuklearna, która wciąż czai się na granicy katastrofy. Wszystko to przypomina o jednej prawdzie: im bardziej złożona staje się technologia, tym bardziej rośnie pokusa, by używać jej bez pełnego zrozumienia konsekwencji, a Zakon Miecza to nie przeszłość ani fantazja. To metafora bardzo realnego zagrożenia, świata, w którym duchowość, nauka i władza mieszają się w mieszance wybuchowej. I jeśli taki zbawiciel się obudzi, może już nikt nie będzie miał wpływu na to, w co uwierzy. W powieści Deadly Fortune widzimy, jak Agnus traktuje demony niczym materiał laboratoryjny, analizuje je, rozkłada, rekonstruuje, ale powieść sugeruje też coś bardziej niepokojącego, eksperymenty na ludziach, a dokładniej na wiernych zakonu, przekształcenie ich w Angelo to nie tylko dehumanizacja, to zatracenie granic między nauką a zbrodnią. Ten wątek uderza bardzo realnie, bolesne wspomnienia historii, eksperymenty Anioła Śmierci, Józefa Mengele na więźniach obozów koncentracyjnych, radzieckie badania biologiczne na zamkniętych wyspach jak Aralsk siedem, tajne programy U S A jak M K Ultra, które testował kontrolę umysłu, albo też współczesne debaty nad C R I S P R i modyfikacją genów ludzkich embrionów. Zakon Miecza w swojej żądzy mocy przekracza każdą możliwą granicę etyczną. Wiara staje się tylko fasadą, za którą kryje się brutalny eksperyment. To nie religia, to inżynieria duszy, a jej cena to człowieczeństwo. W każdej z tych sytuacji nauka przestaje służyć dobru, przestaje być poznaniem, staje się narzędziem dominacji, selekcji oraz kontroli. Zakon Miecza używa świętej nauki nie po to, by uleczyć, ale by tworzyć broń, kontrolować wiarę i hodować potęgę. Zakon mimo swego religijnego wizerunku przekształcił się w instytucję czysto technokratyczną, w której wiara służyła już tylko jako maska. W imię dobra tworzono potwory, w imię pokoju otwierano bramy piekieł, w imię Spardy zbezczeszczono jego dziedzictwo. Ta herezja była skrywana, ale każde podziemne imperium kiedyś wychodzi na powierzchnię, a wtedy potrzebny jest bohater. Tylko czy zakon naprawdę miał go w Nero? A może widzieli w nim jedynie kolejny eksperyment? Na pierwszy rzut oka Nero to typowy młody protagonista, porywczy, zbuntowany, silny i nie do końca świadomy swojej roli w większej historii. Ale w Devil May Cry cztery jego pozycja jest znacznie bardziej skomplikowana. Nero jest wychowankiem Zakonu Miecza, jego żołnierzem i dzieckiem tej ideologii, jednocześnie kimś, kto intuicyjnie odrzuca dogmaty, które mu narzucono. Właśnie Dlatego staje się jednocześnie najcenniejszym narzędziem zakonu i jego największym zagrożeniem. Od samego początku Nero różni się od pozostałych rycerzy Świętego Miecza. Nie nosi ich zbroi, nie przyjmuje ślepo nauk Sanctusa, sam konstruuje broń, pistolet Blue Rose, modyfikuje swój miecz Red Queen, buntuje się przeciw schematom. Jego Devil Bringer, demoniczna ręka, która budzi się w nim po incydencie w lesie z powieści Deadly Fortune, staje się dla niego nie tylko fizycznym przekleństwem, ale również symbolem rozdarcia między człowieczeństwem a tym, co zakon uważa za plugawą moc. To właśnie ta moc sprawia, że zakon go obserwuje. Sanctus nie postrzega Nero jako wybawcy czy duchowego lidera, lecz jako źródło siły, które można wykorzystać do realizacji planu zbudowania zbawcy. Porwanie Kyrie jest elementem tej manipulacji. Ma złamać psychicznie Nero i zmusić go do działań, które przysłużą się zakonowi. W jego oczach Nero to nie Mesjasz, ale narzędzie, człowiek, którego uczucia można kontrolować, a moc skierować na wzmocnienie boskiego wizerunku samego Sanctusa. Niestety zakon oraz Sanctus poprzez swoje ślepe wierzenie nie wiedzieli jeszcze, że właśnie moc Nero doprowadzi do ich upadku. Wielkie imperia rzadko upadają przez siły zewnętrzne, częściej gniją od środka. Tak właśnie dzieje się z Zakonem Miecza, organizacja, która zbudowała swój wizerunek na kulcie Spardy, potędze rycerskich wartości i rzekomej ochronie ludzi przed demonami, sama staje się tym, czym rzekomo gardziła. Ich największe dzieło, Zbawca, miało być boskim wcieleniem nadziei, w rzeczywistości stał się dowodem największej herezji w historii Fortuny. Sanctus, przywódca zakonu, dosłownie przekracza granice człowieczeństwa. Wskrzeszony przy pomocy demonicznej energii zamienia się w żywego Boga, hybrydę technologii, magii oraz religii. W jego oczach wszystko, nawet zdrada, śmierć czy też cierpienie, było usprawiedliwione, jeśli prowadziło do nowego ładu. Credo, wierny generał zakonu i brat Kyrie, ginie z jego ręki, bo ośmielił się podważyć absolutyzm przywódcy. To moment, w którym nawet ci wierzący, którzy przez lata żyli w iluzji sprawiedliwości, zaczynają widzieć prawdę. Zakon nie chroni, zakon wyniszcza. Jednym z najpotężniejszych symboli obłudy zakonu jest Zbawca, wielokrotnie już wspominany w tym materiale. Plan Sanctusa był prosty: wywołać chaos poprzez otwarcie bram piekielnych przy użyciu Yamato, by potem wystąpić jako wybawiciel. To klasyczna technika autorytarnych liderów. Stwórz problem, by zaproponować własne rozwiązanie. A także porównanie do Mundusa z Devil May Cry jeden nasuwa się samo. Obaj byli tyranami udającymi bogów, obaj mieli formę kamiennej statuły, obaj ukrywali demoniczne intencje pod maską boskości. Dante, który pamięta walkę z Mundusem, błyskotliwie zauważa, że wszystkie te bóstwa są zbudowane z tego samego kłamstwa, pragnienie władzy pod przykrywką zbawienia. Kiedy dochodzi do finałowej konfrontacji, Dante, Nero i Trish stają po stronie ludzkości, a nie żadnej ideologii, nie wierzą w rytuały ani w wybraństwo. Ich moralność wynika z czynów, nie dogmatów. To właśnie Nero, ten, który sam miał być pionkiem zakonu, ostatecznie niszczy zbawcę i kończy panowanie Sanctusa nie przez cud, ale przez wolę, siłę oraz bunt. Zakon Miecza upada nie tylko dlatego, że przegrał walkę, upada, bo prawda wychodzi na jaw, bo ludzie zobaczyli, że ten, kto miał być ich zbawcą, był potworem, bo mit, choć potężny, nie przetrwa zderzenia z rzeczywistością.
Zakon Miecza, choć osadzony w fikcyjnym świecie Devil May Cry, niesie ze sobą bardzo realne przesłanie, ostrzeżenie przed tym, co może się wydarzyć, gdy władza, wiara i manipulacja splatają się w jedno. To nie tylko historia o demonach i magicznych mieczach, to opowieść o tym, jak łatwo można wypaczyć ideę, zbudować kult na fundamencie strachu, a następnie wykorzystać go jako narzędzie dominacji. Historia zakonu uderzająco przypomina rzeczywiste ideologie i ruchy religijne, które zaczynały jako systemy wartości, ale z czasem stawały się narzędziem zła. Tak jak w przypadku Fortuny, wystarczy lider z odpowiednią charyzmą i dobrze napisanym przekazem, by całe społeczeństwo zaczęło widzieć w nim Zbawiciela. Sanctus nie był tylko antagonistą, był odbiciem niebezpiecznego archetypu człowieka, który myśli, że wie lepiej niż wszyscy i który użyje każdej broni, nawet piekielnej, by uratować świat według własnej wizji. Porównanie do realnych przykładów narzuca się samo. Zamachy w imię religii, sekty prowadzące do zbiorowego samowiadomo czego, a nawet współczesne reżimy wykorzystujące narrację o dobru wspólnym, by uzasadnić brutalność. To wszystko ma wspólny mianownik – ślepą wiarę w autorytet i mit Mesjasza. W tej opowieści mamy jednak także bohaterów, którzy wybierają inną drogę. Dante to pragmatyk, nie kieruje się ideologią, tylko instynktem i doświadczeniem. Nie ufa pustym słowom, woli czyny. Dla niego zakon od początku pachniał fałszem. Nero z kolei to młody buntownik, ktoś, kto uczy się myśleć samodzielnie, wychowany przez zakon, lecz nie uwięziony przez jego doktrynę. Jego decyzje wynikają nie z dogmatu, a z empatii, miłości i gniewu wobec niesprawiedliwości. Ten kontrast ukazuje dwie możliwe odpowiedzi na ideologiczną opresję: doświadczenie i bunt. Obie okazują się skuteczne, a Zakon Miecza pokazuje też coś jeszcze, że władza zbudowana na micie i przemocy w końcu się kruszy. Może trwać latami, może dominować całe społeczeństwa, ale nie jest wieczna, bo gdzieś tam zawsze znajdzie się ktoś, kto zapyta dlaczego, i to wystarczy, by podważyć fundament imperium kłamstwa. To wszystko prowadzi nas do ostatecznego pytania, czy zakon naprawdę wierzył w to, co głosił, czy może od początku był tylko dobrze zaprojektowaną iluzją. Zakon Miecza, organizacja, która na pierwszy rzut oka była ucieleśnieniem świętości i oddania, miała strukturę przypominającą religijny zakon rycerski, retorykę pełną wzniosłych haseł, ikonografikę gloryfikującą bohatera Spardę. Wydawała się być ostatnią ostoją ludzkości w świecie ogarniętym demoniczną grozą, ale czy naprawdę taka była? Z perspektywy całej historii Devil May Cry cztery i dodatkowych źródeł jak Deadly Fortune widać, że pod powierzchnią tej świętości kryła się bardziej skomplikowana i niepokojąca prawda. Sanctus, Agnus, nawet Credo, wszyscy oni w różnym stopniu uczestniczyli w grze pozorów, w przywoływaniu demonów, eksperymentach, manipulacjach i tworzeniu fałszywego zbawiciela, który miał wyzwolić świat, tylko po to, by utrwalić władzę zakonu. Ich działania, choć ubrano w je w język misji i mesjanizmu, w rzeczywistości bardziej przypominały machinacje polityczne i pseudonaukowe obsesje niż duchową krucjatę.
Tu pojawia się pytanie, czy Zakon Miecza naprawdę wierzył w swoje ideały, czy Sanctus był fanatykiem, który uwierzył w swoją własną boskość, czy Agnus był tylko narzędziem, naukowcem ślepym na etykę, a może to wszystko było wyrachowaną grą stworzoną po to, by rządzić i dominować, a także kontrolować. Te pytania nie mają jednej odpowiedzi i dlatego właśnie to historia, którą warto analizować nie tylko jako część lore Devil May Cry, ale jako metaforę, bo takie pytania warto zadawać również poza światem gier. A teraz, czy ty uważasz, że ich wiara była szczera, a może to tylko gra o władzę? Napisz w komentarzu, co myślisz o Zakonie Miecza. Czy to był upadły ideał, czy cyniczna manipulacja od samego początku, a może jedno i drugie. A także, jeżeli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnić go dalej. A jeszcze bym zapomniał, obecnie w Polsce jest nowa funkcja na YouTubie, którą możecie wykorzystać, czyli hype. Zhypować wideo, by zdobywało więcej wyświetleń i ogólnie promowanie kanału. Także byłbym mega wdzięczny, jeżeli byście tego użyli. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie głosy w ankiecie odnośnie pierwszych live'ów, które pojawią się na początku sierpnia. Nie jestem jeszcze pewny, czy to będzie pierwszy, drugi, trzeci, ale na pewno na początku. I to tyle ode mnie. Dzięki i cześć!